Pierwsza ofiara. Kiedy wraca, matka Ludowika zwierza się jej, że ciągle czuła się źle od dnia, w którym Eugenia została poddana długiemu przesłuchaniu i zamknięta w zakładzie psychiatrycznym. Ofiarowała swoje życie ku chwale ojca i za nią, siostrę Eugenię, i teraz czuje, że jej ofiara została przyjęta. Umrę mówiąc, że chwała ojca jest prawdziwa i będę szczęśliwa umrzeć dla niego i dla siostry. Moja śmierć będzie największym świadectwem jej misji. Potem, odwrócona do grupy obecnych sióstr, kontynuowała na głos. Ja odejdę, a w dniu, kiedy nie oddacie szacunku i nie będziecie wierzyć siostrze Eugenii, Pan odbierze nam ją i nasz instytut zmniejszy się, jeśli w ogóle nie upadnie. Miesiąc później, 9 lutego 1935 roku, siostra Ludowika umiera w ramionach siostry Eugenii, mówiąc: wierzę w chwałę Boga Ojca. Ma 44 lata i była przełożoną generalną tylko przez 3 lata. Pozostawia siostrę Eugenię jako konsultantkę generalną i mistrzynię nowicjuszek, których jest mnóstwo. Siostra Eugenia musi zaopiekować się nie tylko nowicjatem, ale również całym instytutem, gdyż sekretarka jest chora, a asystentki bardzo sędziwe. Sama też musi przygotować kapitułę generalną, aby wybrać nową przełożoną, a wszystko to z rozdzierającym bólem, ponieważ widziała śmierć pierwszej osoby, którą ojciec wybrał ku swojej chwale. Kościół jest zbudowany na męczennikach. Jeśli nasienie nie obumiera, nie wydaje owoców. Tak jak święty Franciszek, widząc powrót do Włoch zwłok swoich pierwszych braci męczenników, rozradował się i powiedział: teraz mam naprawdę braci mniejszych. Taki siostra Eugenia może ofiarować ojcu ku jego chwale i dla jedności ten początek będący fundamentem tej nowej ludzkości, która będzie cała zjednoczona w akcie kompletnego oddania w sercu Ojca.